Andrzej Marek Grabowski, Ślimak Staś. Co roku w Królestwie Fantazjo Kuku na Muniu Bęc z okazji nadejścia lata król Abecediusz organizuje wielki wyścig. Każdy biegacz marzy, by zdobyć główną nagrodę. Świecący złotym światłem śliczny puchar pełen ślazowych cukierków, w skrócie świezło świaśli pupę ślacu. W tym roku wyścig miał odbyć się w środę. Już od rana na starcie obok strumienia stanęli najsłynniejsi zawodnicy. Jeleń Szymon, koń Jaś razem z synem źrebakiem Janem, sarna Paula, gepard Olek, struś Zdziś i zając Poziomka. Oczywiście poza nimi miejsca w dołkach startowych zajęli także zawodnicy, którzy nie mieli szans na zwycięstwo. Na przykład Borsuk Piotr, Dzik Wiesław i wielu innych. Między nimi stał także ślimak Staś. He, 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 ha, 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 hi, hi, hi! Rozległo się dookoła sympatycznego mięczaka. Zawodnicy i widzowie widzieli sens w ściganiu się borsuka i dzika, natomiast ślimak wszystkich śmieszył. Stasiu, zanim doślimaczysz się do mety, minie rok! Kpił pewien śliski jaź, który zamieszkiwał pobliski strumień. Zawsze marzyłem, żeby wystartować w wyścigu, uśmiechał się nieśmiało Staś. Może pożyczyć ci wrotki? Żartowała ćma Hela. Wreszcie w obronie przyjaciela stanął zając Poziomka. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Nie przejmuj się, Stasiu. Król Abecediusz na widok ślimaka także uśmiechnął się pod wąsem, ale nic nie powiedział, tylko wystrzelił w powietrze z pistoletu startowego. Wyścig ruszył. Najpierw na prowadzeniu znalazł się gepard. Niestety szybko dostał zadyszki. Potem jako pierwszy biegł jeleń, lecz potknął się o gałąź i runął w krzaki. Koń Jaś także był pierwszy, ale musiał poczekać na źrebaka, który szybko się zmęczył. Na prowadzenie wyszedł zając Poziomka i jako zwycięzca przekroczył linię mety. Hurra! Krzyczeli widzowie na cześć dzielnego zajączka. Król Abecediusz podszedł do niego z wielkim pucharem świezło świaśli pupę ślacu.
Gratuluję, uśmiechnął się król, ściskając łapkę zająca. Przez rok jesteś królem biegaczy. Jesteśmy, poprawił Abecediusza Poziomka. Zza jego ucha wyszedł ślimak Staś, który podróżował na głowie przyjaciela. Ślimak Staś także zasłużył na ten tytuł. Przez cały czas dopingował mnie dzielnie. Poziomka gazu, tak krzyczałem. Uśmiechnął się skromnie ślimaczek. Aż dostałem chrypki. Rozległy się brawa dla ślimaka. Niech żyją! Krzyczał tłum, a zając i ślimak częstowali wszystkich ślazowymi cukierkami.